Dzisiaj kolejny odcinek z serii Top 5. Były już amplitunery, wzmacniacze, kolumny, głośniki wszelkiego rodzaju. A w dzisiejszym materiale pokażę Wam top 5 najciekawszych słuchawek bezprzewodowych na rok 2024. Pamiętajcie jednak, że nie pozycjonuję tutaj produktów od najlepszych do najgorszych. Kolejność jest zupełnie przypadkowa. Poszczególne modele pochodzą też z różnych półek cenowych, tak abyście dostali możliwie najbardziej przekrojową pod kątem budżetowym prezentację. A zatem intro i zaczynamy! Wpadłem na taki pomysł, że pokażę Wam modele, które mają w sobie co najmniej jedną cechę, która jest top i która wyróżnia dany model wśród konkurencyjnych rozwiązań. Zacznijmy więc od fuzji kompaktowych rozmiarów urządzenia z bardzo długim czasem pracy na jednym ładowaniu. Na rynku ciężko o True Wirelessy, które są w stanie zapewnić tak długi czas pracy jak Audio-Technica ATH CKS50TW. Producent wyposażył je w akumulatory, zapewniając nawet 20 godzin niczym nieprzerwanego odsłuchu. I tak jest to wartość podawana dla słuchawek, bowiem etui magazynuje energię na kolejne 30 godzin. Dodajmy do tej wyliczanki szybkie 10-minutowe ładowanie dające 90 minut czasu pracy. Brzmi dobrze, prawda? A skoro już o brzmieniu mowa, to jest ono jak na Audio-Technikę przystało dość analityczne, przez co wydawać by się mogło nieco chłodne. CKS-y nie są jednoznacznie liniowe, mając tendencję do podbijania skrajów pasma. Według mnie to akurat plus, bo słuchawki mają dzięki temu swój unikalny charakter, przez co nie wywołują znudzenia odsłuchem. Dźwięk przez nie generowany przyciąga uwagę i angażuje słuchacza. Potrafi przy tym zaskoczyć dobrym wokalem, niezłą prezencją tonów średnich, jak i głębokim basem. Jak nie trudno się domyślić, na brzmienie True Wirelessów spory wpływ ma dopasowanie samych pchełek. Warto więc poświęcić chwilę lub dwie na dobór odpowiednich nasadek dokanałowych, dołączonych zresztą do zestawu ze słuchawkami. Topowe pod kątem redukcji dźwięków z otoczenia są z kolei Gemini 2 francuskiej marki Devialet. To jedne z najlepiej wyciszających słuchawek typu True Wireless, z jakimi miałem do czynienia, a uwierzcie mi, trochę się ich przewinęło przez moje ręce. ANC wycina naprawdę skutecznie większą część nawet nieoczywistych dźwięków, takich jak mowa czy grająca w tle muzyka. Model ten otrzymał w spadku po pierwszej generacji wszystko to, co najlepsze. Wskazywane jako wada etui i jego niemały rozmiar zostały znacząco zmniejszone. Design samych pchełek nie zmienił się znacząco, nadal zgrabnie nawiązując do słynnych głośników Devialet Phantom. Dodatkowo producent proponuje aż trzy wersje kolorystyczne w porównaniu do jednej oferowanej w pierwszej edycji.
W drugiej generacji najbardziej wyróżniają się oczywiście flagowa wersja Opera de Paris. W porównaniu do CKS-ów 50 akumulator wypada naturalnie słabiej, bowiem same słuchawki będą grać przez jakieś 5 godzin. Etui z zestawu przechowuje energię na kolejne 22 godziny, co jak widać jest wartością również niższą niż oferowana przez Audio-Technikę. Gemini 2 skupiają się jednak na ANC oraz niesamowitych doznaniach podczas odsłuchu. Devialet jako jedne z nielicznych słuchawek prawdziwie bezprzewodowych generują nieziemsko głęboki bas. Tony niskie robią piorunujące wrażenie, zwłaszcza w utworach z odpowiednio poprowadzoną linią basową. Polecam przesłuchanie kawałka autorstwa Kazu i Bizarrap powstałego w ramach projektu BZRP Music Sessions. Bas w nim dosłownie furkocze, co wywołuje ciarki na plecach. Gdy zaś mowa o tonach średnich i wysokich, te uległy poprawie w stosunku do Gemini pierwszej generacji. Są wyraźniejsze i pełniejsze, choć jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to słuchawki potrafią się delikatnie pogubić przy mocno technicznych i skomplikowanych utworach symfonicznych. A skoro już mówimy o skomplikowanych realizacjach muzycznych, na tym polu zdecydowanie lepiej poradzi sobie Bowers & Wilkins PX8. To słuchawki, które można spokojnie nazwać topowymi, jeśli chodzi o oddanie prawdy dźwięku. Jeśli szukacie urządzenia, które przeniesie zamiar artysty w stopniu praktycznie 1 do 1, PX8 w swojej klasie to chyba najlepsze, co możecie wybrać. Wszystko jest w nich poukładane, przemyślane i doskonale prezentowane. Od sceny, przez przestrzeń na detalach kończąc, co nie jest proste, biorąc pod uwagę zamkniętą konstrukcję słuchawek. Bowersy to przy okazji jedne z najlepszych jakościowo słuchawek łączących elementy z metalu i skóry naturalnej. PX8 oferuje rewelacyjny feeling korzystania. Czuć wyraźnie, że jest to produkt premium. Czas pracy w przypadku topowych słuchawek Bowers & Wilkins wynosi 30 godzin. Ładowanie przez 15 minut doda akumulatorowi energii nawet na 7 kolejnych godzin czasu pracy. W komplecie znajduje się dodatkowo kabel audio zakończony wtykiem jack 3,5 mm, który umożliwia korzystanie z modelu PX8 jak z klasycznego modelu przewodowego. ANC w modelu PX8 jest bardzo wydajne, choć trzeba otwarcie przyznać, że pod kątem samego wyciszania nadal Gemini 2 od Devialeta radzą sobie, myślę, że trochę lepiej. Ale to też wynika prawdopodobnie z konstrukcji, bowiem dokanałowe Gemini 2 działają bardziej jak stopery, szczelnie zatykając uszy w stosunku do nausznych, większych PX8. Szukając z kolei kompromisu pomiędzy korzystną ceną, dobrą baterią, funkcją odsłuchu przewodowego i bezprzewodowego przy zachowaniu dobrej jakości dźwięku, Ponownie wracamy do marki Audio-Technica. ATH M50 XBT2 to słuchawki, które nie raz, nie dwa, ani nawet nie pięć razy polecałem Wam na łamach tego kanału. Właśnie dzięki rzeczywistemu połączeniu wszystkich wspomnianych wcześniej cech. M50 XBT2 to kolejne wcielenie kultowych słuchawek M50 oferujących dźwięk o niemalże liniowej sygnaturze. Jasne, nie są tak perfekcyjne jak Bowersy, potrafią nieco zaokrąglić, albo wyostrzyć, albo delikatnie uciąć górę przy dźwięku wysokich tonów, ale mimo to można ich charakter określić jako studyjny. Zresztą nie bez powodu to właśnie M50 w różnych wersjach najczęściej widuje się wszędzie tam, gdzie liczy się dobrej jakości odsłuch podczas realizacji ścieżki audio. Czas pracy M50 z dopiskiem XBT2 wynosi aż 50 godzin, co jest bardzo dobrym wynikiem. W razie potrzeby słuchawki mają port jack 3,5 mm oraz stosowny przewód, aby wykorzystać je przy pracy z przewodowymi źródłami dźwięku. Zapomniałem wspomnieć przy okazji PX8 o ich składaniu. Słuchawki te mają jedynie obracane i rozsuwane muszle. M50 XBT2 z kolei składają się w niemal dowolną formę. Może to być dobry argument dla osób szukających słuchawek wokół usznych z aspiracjami na możliwie jak największą mobilność. Kolejną, myślę, że istotną cechą jest bardzo szeroki dostęp do części zamiennych, chociażby w postaci padów wokół usznych. Wystarczy wpisać w Google M50 EarPads, a dosłownie zostaniemy zalani ofertami różnych padów, od weluru przez skórę sztuczną po skórę naturalną. Na koniec zostawiłem sobie słuchawki, które uważam, że są najciekawiej zaprojektowane. Każdy producent stara się wypracować własny styl. Widząc słuchawki Bowers & Wilkins, od razu wiemy, jakie są marki, nawet jeżeli usunęłoby się napisy. To samo tyczy się M50 XBT2 od Audio-Techniki. Nie inaczej jest w przypadku House of Marley. Positive Vibration Frequency ciężko zakwalifikować jednoznacznie do słuchawek wokół usznych, bowiem jeśli macie większe małżowiny uszne, ten model będzie bardziej nauszny niż wokół uszny. Co ciekawe jednak, nawet jeśli pady nie obejmują ucha w całości, a na nim leżą, Frequency są wciąż zaskakująco wygodne. Gdy jednak szukamy jakiejś jednoznaczności, Positive Vibration Frequency są jednoznacznie bezprzewodowe. Nie znajdziemy tutaj żadnej możliwości połączenia ich przewodem sygnałowym. Jedyne złącze to USB typu C przeznaczone tylko do ładowania słuchawek. Ich czas pracy to okolice 34 godzin, co przy relatywnie niskiej wadze i niespecjalnie dużych muszlach to świetny wynik. House of Marley przygotował trzy wersje kolorystyczne: Black, Copper i Rasta, gdzie każda z nich wyróżnia się ciekawym paskiem przyszytym do pałąka. Najbardziej wyróżnia się kolorowa wersja Rasta, wprost nawiązując do Jamajki, ojczyzny Boba Marleya, którego to nazwisko dumnie widnieje w logo marki. Warto też pamiętać, że jedną z nadrzędnych wartości producenta jest działanie w poszanowaniu przyrody i środowiska naturalnego. Kupując słuchawki Positive Vibration Frequency robicie więc przy okazji dobry uczynek dla planety.
Mam nadzieję, że znaleźliście wśród wymienionych dzisiaj modeli słuchawek coś dla siebie. Starałem się o jak najbardziej zróżnicowane modele pod kątem tego, z jakiego powodu można by je traktować jako topowe w swojej klasie. Jeśli jednak Waszym zdaniem jakichś modeli zabrakło w tym zestawieniu, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Napiszcie też, dlaczego uważacie, że ten, a nie inny model uważacie za najlepszy. Zapraszam Was również do odwiedzin najbliższego salonu Top Hi-Fi, w którym to bliżej poznacie bohaterów dzisiejszego materiału, a także wiele innych modeli. Lista salonów wraz z ich danymi adresowymi dostępna jest niezmiennie pod adresem www.tophifi.pl. Tymczasem dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!